Po wymianach wiejskich przyszedł czas na edukację w działaniu, czyli praktyczne warsztaty we wsiach. Na bazie wypracowanych z animatorami map zasobów, własnych pomysłów i potrzeb mieszkańców wybranych zostało 7 inspirujących działań praktycznych. Przez 2 miesiące w Mingajnach, Henrykowie, Woli Lipeckiej, Barzynach, Dąbrówce, Opinie i Karbowie realizowane były zajęcia z instruktorami z całej Polski. W ramach zajęć mieszkańcy zdobywali nowe umiejętności, uczyli się współpracy w grupie, angażowali otoczenie i realizowali własne pasje. Każda miejscowość dostała pakiet niezbędnych materiałów i własnego opiekuna instruktora, który przez kilka dni przekazywał uczestnikom swoją wiedzę oraz umiejętności, motywował, podpowiadał i inspirował do działania. Henrykowo przygotowało grę terenową, Mingajny mini książkę kulinarną z przepisami na specjały lokalnej kuchni, a Barzyny osobisty przewodnik po wsi. Dąbrówka natomiast wykorzystała własną wyobraźnię i opracowała katalog działań z czasów PRL-u. W Woli Lipeckiej ćwiczyli trudną sztukę gry w footbag, czyli Zośkę ekstremalnie. W Karbowie powstał spektakl Teatru Ognia, a mieszkańcy Opinu opanowali do perfekcji technikę decoupage.
Nazywam się Monika Kaszubska-Grajkowska. W Świetlicy Wiejskiej w Opinie miałam przyjemność prowadzić warsztaty z dekupażu. Dekupaż to jest technika zdobienia przedmiotów papierem, serwetkami. Uczyliśmy się zdobić drewno, szkło, bombki. Panie i młodzież, dzieci pięknie zdobiły, bardzo im się ta technika spodobała. Mam nadzieję, że będą tworzyć więcej rzeczy. W pierwszym dniu dekorowaliśmy drewno, to jest taka najłatwiejsza technika. Powstały takie piękne szkatułeczki i tace. Kolejny dzień poświęciliśmy na trudniejszą technikę. Zdobione były lampiony, butelki, bombki plastikowe, czy to też malowane były, zdobione papierem ryżowym. Jutro również będziemy świąteczne ozdoby jeszcze robić.
Jest bardzo fajnie. Robimy różne rzeczy i bardzo fajne. Robiłam tą pracę. Sztuczny śnieg. Robimy na przykład takie tace.
Na przykład taką.
To jest chyba najładniejsze ze wszystkich.
Takie bombki.
Takie statuetki. Nawet takie serduszka.
To jest szkatułka zrobiona przeze mnie. I to jest szkatułka, a to jest taca z kotkiem. A tutaj można to otwierać.
Tutaj jest kwiatek.
Można różne biżuterię w tym chować.
Można różne biżuterię, a tutaj można kubki.
Że z takich szynek robione właśnie takie. Bardzo mi się podobało i bardzo fajnie się bawiłam.
To jest takie serduszko zrobione przeze mnie. Ono jest takie, że można sobie dowiesić sznureczek i powiesić. Jego najpierw trzeba było pomalować, bo to była taka deska. Malowaliśmy, czekaliśmy, aż farba wyschnie, coś do odrysowania przykładaliśmy i pokrywaliśmy to pastą, później odkładaliśmy i takie obrazki wychodziły i czekaliśmy, aż to zeschnie. Tutaj mam choinkę z takim śnieg, a tutaj mam dzwoneczki. Akurat wszystko mi się tutaj podoba, fajne prace i w ogóle i świetnie się bawię. I jest po prostu fajnie. Teraz pani tutaj lakieruje, a później będzie takie na przykład takim albo innym kolorem brokatu brokatowała to. Żeby było po prostu świeciło, było ładne.
Pani otworzysz?
Proszę.
Zobaczymy, co tu mamy z tego wyjdzie.
Teraz tutaj pani brokatuje.
Na początku panie owszem widziały wyroby z dekupażu, jednakże nie kojarzyły tej nazwy. Dopiero kiedy ja pokazałam w książce, z czym to się wiąże i na targach, które się odbywały w Ornecie, związanych z miodem, tam występowali właśnie państwo, którzy mieli przedmioty ceramiczne z dekupażów. Paniom się bardzo podobały. No i zapragnęły takiej techniki się nauczyć. A cieszę się z tego ogromnie, ponieważ przynajmniej wiedzą, <laughs> jaka to jest ciężka praca przy tym i ile cierpliwości trzeba do tego mieć. A poza tym no dzieci to są w ogóle zachwycone. Także nie można się od nich po prostu opędzić. Tak nam się warsztaty po prostu spodobały, że po zakończeniu ich mamy plany kontynuacji takich, przynajmniej raz w tygodniu zajęć. Coś sobie tam wykupimy, wytniemy z drewna i pomalujemy, dokupimy rzeczy potrzebne i będziemy się spotykać i dalej po prostu sobie tam jakieś prezenty, jakieś przedmioty do domu. No, tak żeby było miło, przyjemnie i wesoło.
Witam serdecznie w Świetlicy w Woli Lipeckiej. Bardzo się cieszę, że Przemek przyjął nasze zaproszenie, że ma tyle chętnych uczestników. Myślę, że ktoś nauczy się w końcu grać w tę Zośkę u nas w Woli Lipeckiej.
To Zośka tak naprawdę wywodzi się z Azji, gdzie pochodzi to od słowa dzos, czyli kulka taka miedziana. Zaczynało się z nią po prostu kopać, do której były przyłączone niteczki i kopali to ludzie sobie w kółku. Tak naprawdę potem, jak wszystko, pierwsze co to powstaje w Stanach Zjednoczonych, tam ludzie już zaczęli troszkę bardziej rozwijać ten sport, nazwali to footbag. Polega to na tym, żeby kleić Zośkę na nogę bez używania rąk i po prostu wykonywać jak najwięcej ewolucji z nią związanych i żeby zwalczyć tak naprawdę z grawitacją. W Polsce tak naprawdę zapoczątkowało się to we Wrocławiu, gdzie przyniósł to z Czech Antoni Strzeniowski. Następnie powstało Polskie Stowarzyszenie Footbagu, dzięki któremu tak naprawdę sport poszedł troszkę do przodu. Ludzie zaczęli rozwijać się w różnych miastach. Tak naprawdę sport ten poszedł do przodu tylko dzięki temu, że ludzie mieli możliwość ściągania trików z internetu, po prostu wzorcować się na innych ludziach z innych krajów. Ja jestem bardzo zadowolony z przeprowadzenia tych warsztatów, ponieważ dzieci są zaangażowane w to, chcą pracować tak naprawdę. Wszystko dzięki temu, że po prostu pani Teresa zaprosiła mnie tutaj, jest możliwość ich nauczenia czegoś i pokazania tak naprawdę, że to jest fajny sport. Co najważniejsze, jest to tani, rozwija koordynację ruchową, więc jest dobrze w nim uczestniczyć.
Warsztaty pana Przemka są bardzo ciekawe, uczymy się wiele nowych rzeczy, o których nawet nie mieliśmy pojęcia wcześniej.
No bardzo fajnie się dużo rzeczy nawet nauczyłam.
Tą piłką można zrobić sztuczki, których nawet nie można sobie wyobrazić, ale to trzeba wiele lat ciężko trenować.
Pan Przemek nie miał pojęcia, że nawet taka wieś istnieje.
Bardzo się cieszymy,
Ale mimo tego tutaj jest i cieszymy się z tego.
że przyjechał do nas. No.
Bardzo nam się podobają i cieszymy się, że pan przyjechał do nas i uczy nas takich trików.
Poznaliśmy coś, czego jeszcze nigdy nie widzieliśmy i może niektórzy z nas kiedyś będą w tym bardzo dobrzy i może nawet będą, jak pan Przemek, mistrzami Polski.
Cześć, jestem Krzysiek Leśniewski z Kaczego Bagna, Miejsca Inicjatyw Pozytywnych. W tym momencie jesteśmy w Karbowie. Mamy warsztaty tańca z ogniem. Warsztaty, które też zajmujemy się u nas na Kaczym Bagnie. Ta młodzież, którą widzicie za mną tutaj, bardzo ciężko pracuje, żeby pracować efekt. Jaki efekt? O tym przekonamy się jutro. Zobaczymy, czy to będzie, na pewno będzie coś fajnego. To wyjdzie od nich, zobaczymy, co wymyślą, co nam zaproponują, a my postaramy się zrobić to tak, żeby było jak najlepiej. Z młodzieżą pracujemy sobie już od wczoraj. Wczoraj troszeczkę się zapoznaliśmy, mieliśmy taki warsztat integracyjny. To, co jeszcze planujemy z nimi zrobić, to dopracować to, co trenują już sobie z tyłu, dać im prawdziwy ogień. Prawdziwy ogień, niech też spróbują, jak to jest w walce z żywiołem. Poza tym będziemy mieli warsztaty teatralne, czyli troszeczkę popróbujemy sobie pograć na scenie, poczuć, jak to jest być tą najważniejszą osobą w teatrze, troszkę poimprowizować, troszeczkę powymyślać, pobudzimy troszeczkę kreatywność, te szare komórki, żeby troszeczkę zapracowały, zadymiły się wręcz. Potem spróbujemy zrobić spektakl. Zrobimy sobie spektakl. Sami też troszeczkę coś pokażemy. Ja i tutaj koleżanka Asia zrobimy pokaz ognia, żeby zobaczyli, jak to wygląda, jak tak się kręci z prawdziwym ogniem. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Nazywam się Joanna Suchocka, jestem z Kaczego Bagna, Miejsca Inicjatyw Pozytywnych. Jestem animatorem. Moim hobby i moją pasją jest praca z ludźmi, dlatego dziś i jutro będziemy prowadzić warsztaty. To będą warsztaty na zmianę, trochę warsztatów tańca z ogniem, trochę warsztatów teatralnych. Wszystko dlatego, że jutrzejszym efektem tych warsztatów ma być spektakl. Będzie to spektakl ogniowy połączony z teatrem ognia. Będziemy za pomocą tego spektaklu przedstawiać miejscową legendę. Zapoznajemy się z żywiołem ognia. Jest to dosyć niebezpieczny żywioł, a my na tych warsztatach uczymy się z nim po prostu bawić. Pokazujemy, że nie wszystko niebezpieczne może być niebezpieczne. My pokazujemy, jak tańczyć, jak obchodzić się z ogniem, żeby też przełamywać jakieś bariery swojego strachu. Dlatego w ramach takiej zabawy i w ramach Po prostu fajnych rzeczy pokażemy końcowy efekt, który będzie spektaklem. Narzędziami, którymi będziemy się posługiwać w tańcu z ogniem, są poi i kije. Są to bardzo ciężkie sztuki tańca. Na początku trudne, ale w ramach wypracowania bardzo fajnie to wychodzi. Uważam, że lokalna społeczność bardzo dobrze sobie radzi z tańcem z i kijami i z tańcem z pojkami. Myślę, że to będzie bardzo fajny spektakl.
Mi się najbardziej podobało w tym wszystkim te zajęcia i które jeszcze mogą być. Będziemy kręcić ogniem i no po prostu potrzebne to nam, bo będziemy występować, chociaż czegoś się nauczymy.
Najfajniejsze były pojki. Muszę dodać, że dużo się nauczyliśmy od tej pary
Dopiero 2 dni.
Od tej pary dwóch doświadczonych osób.
Dzięki tym dwóm osobom nauczyliśmy się bardzo dużo rzeczy, machanie pojkami i kijami różnymi i jeszcze co tam dodać. Podobało mi się. Wieczorem będziemy machać z ogniem pojkami i kijami, które będą się paliły.
Ja będę kija brał. Na pewno nie takie coś. To są kule ognia.
No, z mentalnego do przodu, do tyłu.
A to jest przejście z młynka do przodu, do młynka do tyłu.
Tak. Będę tak okręcić.
No dobrze, że to dla kogo jest, chociaż dla tych dzieci.
Jakaś rozrywka jest dla dzieci.
coś, No bawią się, no to fajnie chyba.
Ja wezmę pojki.
Fajnie, co?
No ja to lubię takie coś.
Na ognie popatrzeć. Co to? A co było w Karbowie? Nic. Tylko teraz się zaczęło.
Pewno, że fajnie, co to było kiedyś, co jak tu nie było tej świetlicy, wszystko chodziło po lasach gdzieś tam. Szukali, a tak dzieciom to uciecha. Choć i dorosły przyszedł, to co nie można popatrzeć.
Co możemy powiedzieć? Fajnie jest Teatr Ognia. Pierwsze próby naszych mieszkańców, zarówno dzieci, jak i za chwilę będą dorośli, także jesteśmy bardzo zadowoleni i trochę podekscytowani. Na razie jest okej. I na pewno będzie też fajnie. Generalnie jest to fajny projekt, cieszymy się, że w nim bierzemy udział i oby więcej takich projektów.
Efekty wiejskich zmagań stały się częścią finałowego spotkania, które odbyło się na początku grudnia w Miejskim Domu Kultury w Ornecie. Wymiana doświadczeń pozwoliła dotychczasowym uczestnikom zajęć wcielić się w rolę instruktorów, a odbiorcom lepiej poznać potencjał i umiejętności mieszkańców wsi uczestniczących w projekcie.